Praca musi trwać cały długi czas, całe właściwie życie artysty i później też. To widać wszędzie właściwie tutaj. Ci wielcy artyści wszyscy, nawet jak się potem kłócili z tymi swoimi galeriami, czy wchodzili w konflikty, to jednak ta współpraca z nimi trwała latami. Latami. To nie są przypadkowe czy sporadyczne pokazy. To nie jest praca, którą można wykonać szybko i szybko zebrać efekty tej pracy. To drugie czy trzecie pokolenie dopiero będzie czerpało z tego prawdziwe zyski. To jest kłopot z galeriami. To nie jest zwykły handel, no, to nie jest zwykły biznes. To jest proces, to są emocje, to są trendy, to są pewne przyzwyczajenia. To wszystko musi się jednak ustabilizować, to się musi wykrystalizować, okrzepnąć. No nie można spłycić galerii tylko i wyłącznie do zarabiania pieniędzy, bo to jest jakby efekt uboczny całej pracy galerii.
Przyjechali tu kiedyś tutaj do mnie na spotkanie, byliśmy wieczorem, wyciągnął Józek, rozumiesz, kalendarzyk i powiedział, wiesz, zanotuj sobie, że dziewiątego, rozumiesz, że masz tu wernisaż i chcesz, nie chcesz, my tu, my tu przyjedziemy, ci wybierzemy, pozbieramy, to już nie twoja sprawa. No i tak, i tak się w sumie prawie zrobiło, nie, że przyjechali, powyciągali cały bajzel, nie? Powybierał, wiesz, tam dużo więcej, no i jedna wizja, druga wizja, czy trzecia i ostateczna wizja jest taka, jaka tam jest, no jest bardzo lekka, mi się wydaje, że bardzo, bardzo ładna, dlatego że jest taka, taka efemera. Nie ma tego przetłoczenia, ale jest ta lekkość.
Pierwszą i drugą ustaw na ten portfel, dobra? Wygoń go! Artystą wstęp wzbroniony! Artyst, artystą wstęp wzbroniony! Autorów dzisiaj nie wpuszczamy! Już bałeś się? Bałeś się? Witek Urbanowicz, ksiądz, palotyn, artysta, drukarz, edytor, człowiek orkiestra tak naprawdę. Świetnie się porusza w tych przestrzeniach emocjonalnych, zarówno jako ksiądz, zarówno jako artysta, zarówno jako wydawca. Jego malarstwo jest niesłychanie emocjonalne. On maluje taką potrzebą chwili, bardzo szybko, bardzo sprawnie, ale z bardzo dużym ładunkiem emocji. To jest dla mnie fascynujące, że on potrafił być w różnych miejscach, w różnych czasach, w różnych sytuacjach, ale ciągle maksymalnie emocjonalny.
O, uwaga, nadchodzi. Zapraszamy.
No, witam i gratuluję.
Widać. <laughs> No tak.
Gratuluję i cieszę się, Witek, bardzo.
No. Co może być?
Naprawdę, no musi być, co tam.
No.
Malutka przestrzeń, to twoje piękne, to jest z tym krzyżem. No, twoja, no jest bardzo fajne, bardzo fajne.
Ale widzisz, przecież ja to wydumałem, nie? I to miało być normalnie tutaj, choć mają tabernakulum, no to jest półkula. I ona odbija się ty i wisi jak kula ziemska w kosmosie wisząca, kapujesz, no na tym polegało, wiesz, no. Sztuka na tym polegała, rozumiesz, że to jest kosmos, to jest, wiesz, to jest zbawiciel wszechświata.
I podpis widać.
Co?
I podpis widać.
A ja nawet nie wiedziałem, gdzie to dałem.
A ja wiedziałem.
Nie jesteśmy w stanie go zobaczyć, kiedy on na ścianie z tej strony, bo ją widzisz tylko po tamtej stronie. Dopiero po drugiej stronie tej bariery będziemy mogli zobaczyć, jeżeli zechcemy, to twarz Chrystusową, która tam jest tak wygięta. Rzeźby moje to tak się zaczęło, że po okresie takim kiedyś oczyszczenia kościołów, gdzie wyrzucono obrazy, wyrzucono rzeźby, wyrzucono drogi krzyżowe i to zaczęło wracać, więc zaproponował tam, czy byś czasem nie zrobił jakiegoś projektu do, do, do kościoła w Herblay w dwunastowiecznym kościele. No to tak się zaczęło. Zacząłem szukać materiału, zacząłem próbki robić i z tym zalewaniem, takim pokrywaniem metalem. I to wszystko robiłem tutaj, w tym małym moim pokoiku. Gdy były robione dwie wielkie drogi krzyżowe do Brukseli, do Herblay. I tu były projekty witraży, i tu był cały witraż robiony jeden do kaplicy w Brukseli. To było wszystko zrobione tu w tym pokoiku, w tym, za to ta rura, żeby ten smród tam jakoś wyciągać i za to ten cały bajzel, no ale, ale tutaj jest całe moje te życie, skupia się dookoła tych, tych, tego, tego małego apartamentu, nie? To jest gorzej, to jest tak jak na wojnie przecież. Już normalnie w tym robisz, nie? W tym robisz. No tak.
Tutaj pani jest jedna zainteresowana, bo mówi, że ma pan kolekcję jakichś w Monako Chrystusów.
Co?
Czy to w ogóle by było, wchodziło w grę, żeby było na sprzedaż?
No, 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 no,
Nie. Na pewno. Dernier mot. Absolument. Non, euh, en fait, c'est pas. Ça, c'est l'artiste et c'est en fait, c'est pas à vendre.
no.
C'est vous qui avez fait ça? Oui, c'est lui.
Słuchaj, doskonałe, doskonałe są te pejzaże, no. No doskonałe.
To są nasze pola koło chałupy.
Tak? Ale, ale to wygląda wspaniale.
Ojcowizna. To jest ojcowizna.
Tak?
No.
Ale to wygląda niesamowicie, nie?
No.
No Suwalszczyzna, no to moje strony, to to jest, rozumiesz, to jest moje dzieciństwo, to jest nasza wiocha, która jest, rozumiesz, to jest nasza droga, na która się w ogóle kończy u nas na podwórku. Tam jest kompletna cisza, no. Słyszysz tylko ptaki, słyszysz bociany, które przylatują zawsze, rozumiesz, dwa, żeby tam pod chałupą dookoła, wiesz, gdzie są drzewa owocowe, wieczorem i rano, to już tam jak się budzisz, no to już one tam, wiesz, dookoła krążą. To są lisy, które podchodzą, to są sarny, dziki, no. No a obrazy, no to, no to uważałem, że, że jestem wolny, nie mam żadnego stylu takiego, czyli po prostu robię tak, jak mi się to podoba w danej chwili. Dużo jest u mnie takich kolorowych rzeczy, bo myślę, że to trochę jest estrada. Wszystko poszło teraz na takie jakieś poszarpanie, takie, wiesz, bez koloru. Takie.
Co?
To dla ciebie ten kwiat.
Nie.
A ba, to dla pana. Proszę bardzo.
Od kogo?
Od pani.
Vraiment? Je vous remercie. Je vous remercie beaucoup.
C'est moi.
Bo
Myślałem, że Józek wystawi coś tak bardzo kolorowego. Zrobił to, co teraz zrobił, to mi się bardzo podoba. A przede wszystkim, gdzie marzyłem o tej drodze krzyżowej, która, która też była taka jakaś dla mnie wyjątkowa, nie? Bo to było zrobione tak jednym ciągiem. Każdego dnia dwie godziny maksimum, a to nawet nie, kiedy, kiedy to były moje takie rekolekcje wewnętrzne. Cieszę się, że to ktoś zobaczy. I chciałem, żeby to nie były wyrywki, tylko żeby był już jakiś ciąg i trochę e, poczytał, co one mówią. O momentach z Ewangelii, który się często nie rusza, o żonie Piłata, która przychodzi i gada, żeby temu nic nie robił, nie. W żadnej drodze krzyżowej ona jest pominięta, to jest ważniejsza, aniżeli, że tam raz upadł, drugi upadł, trzeci raz upadł, nie. Że ważniejsze jest to oddawanie pieniędzy przez, przez Judasza, aniżeli to tam, wiesz, że go zdradził, bo to jest, to jest ważniejsze.
ja dla niego przygotowywałem łóżko w wojsku.
Tak?
No.
Obrazek robiony nie na żadne zamówienie, z takiej jakiejś wewnętrznej potrzeby, tak na poczekaniu trochę, nie? Że ten uzdrowiony Francuz ostatnio, no to proboszcz tego człowieka umierającego był w Warszawie i znalazł się przy grobie Popiełuszki. I tam zauważył, że Popiełuszko i on są tego samego dnia, tego samego roku urodzeni. I podobno powiedział, że słuchaj, no mógłbyś coś temu człowiekowi zrobić, nie? Kiedy już tamten był, właściwie nie było żadnych szans do życia i ten obrazek tam u niego w szpitalu położył, nie? I kiedy już to było takie pewne, że on nie żyje, żona podobno rano przyszła i jakiego nie było na łóżku, to była pewna, że, że leży tam w trupiarni już gdzieś na, w lodówie, a on nagle wychodzi z łazienki, rozumiesz, bo się golił, przygotowywał, jakby nigdy nic nie było.
Byliśmy u Witka, no i nagle ktoś puka do drzwi. Patrzę, Le Lebenstein się pojawił, no już taki mocno chwiejący się. Witek, pokaż, co żeś ostatnio namalował. No to Witek zaczął tam tapać te swoje obrazki, wszystko co się da. Tak to Witek oglądał i tak, tak on się chwiał. Tak, akty z jednej strony, a pejzaże z drugiej odstawiał. I akty w ogóle to, to patrzył, odstawiał lipa w ogóle. W końcu już tak obejrzał te. Mówi, Witek, ja ci mówię, skończ z tą ideologią. Maluj pejzaże.
Dobra, to dzięki, dzięki wielkiej. Do wtorku. Są potrzebne galerie, ale potrzebni też nam są krytycy sztuki, którzy o tej sztuce piszą. Potem nam są potrzebni historycy sztuki, którzy tą sztukę będą dokumentować i będą ją rozważać mniej lub bardziej teoretycznie. I dopiero wtedy powstaje pełny, kompleksowy obraz artysty. Bardzo trudno jest dzisiaj zostać artystą, który w ciągu dwudziestu czy trzydziestu lat nagle fajerwerkowo wybucha i jest wielkim artystą już za życia i osiągnął wszystko, co się dało osiągnąć. Nie ma jednego człowieka, który się tym może zająć. Zawsze tak było, że tutaj sprzedawcy sztuki, czy manszardzi, czy galernicy zawsze tworzyli bazę. To jest podstawa. Stąd się wziął pomysł na polską galerię tak naprawdę, bo taka galeria musi być, bo to jest baza, z której się zaczyna, a potem dopiero można to wszystko rozwijać.
Możesz tu koło tego postawić.
Mimo że statystycznie
Tego też zdejmij.
można, można spokojnie nie powiedzieć, że to...
Jak się ma galerię, no to to jest jak ze sztuką. Mówi się, że wszystko już zostało zrobione, ale ciągle się coś robi nowego, ciągle się czegoś nowego szuka. Bo prowadzenie galerii polega nie tylko na wbijaniu gwoździ, ale na tym, że trzeba znaleźć powód, żeby te gwoździe wbijać, bo samo wbijanie gwoździ się bardzo szybko nudzi. Szuka się w różnych przestrzeniach, w różnych obszarach, nowo odkrytych przestrzeniach, które są nie do końca zbadane, albo czasem są tajemnicze, albo nie do końca są jasne, albo nie do końca są dopowiedziane. Nie, tam gdzie, tam gdzie było miejsce koło objechałem, bo nie chcę nic, nie było tutaj ten. Cześć.
No to jest jedna, to jest faworyt według mnie.
Bo ta pięciolinia i te wszystkie spadające interwały.
Warsztatowo jest sporo rzeczy. Każda rzecz, to jest bardzo dobre. Warsztatowość wyśmienita, tylko że nie do tego konkursu.
Nie no, świetnie technicznie.
Ale nie do tego konkursu, tak szczególnie.
Ja wolę te lusterka.
Ona współpracowała z odpowiednikiem francuskim naszego panu. Wzięła obrazy, które zostały stworzone przez naukowców w ramach badań naukowych.
On robi tak, że robi zdjęcia w zdjęciach i to, i z tego, i te zdjęcia wkłada w obrazy. I to dopiero jest, wiesz, filozofia schodzenia tego do gdzieś tam do głębi, nie? Czyli od jednego obrazu wkładasz do części z obrazu i w tym obrazie masz następny obraz.
To, to jest ciekawa sprawa, widzisz to serce.
To jest zrobione z bitume, czyli z, tak jakby z petrolu.
Z masą bitumek. Mhm.
Sprawa jest otwarta.
O N.
Zaraz będzie ten. Jaka jest jednak myśl i jaka jest metodologia myślenia, nie?
Myśl. No.
Bo to jest jednak coś innego zupełnie niż tamto, a jest też ciekawe.
Mhm.
No. Ona wzięła to z tego, że to wino, które gdzieś tam niby ma być tym utleniaczem i korzenie winogron, i z tych korzeni konarów winogron zrobiła rzeźbę, dokładając te niby winogrona, niby komórki. Dlatego ja wziąłem tamtego w tych winogronach na przykład, którego uwielbiam osobiście.
Tak, tak.
Ja wiem, że to nie jest kandydat na zwycięzcę, ale uważam, że jest świetny obraz do tego.
Tak, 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 tak. Malarsko jest świetnie zrobione. Malar...
I zupełnie, inna, zupełnie inne spojrzenie na ten sam temat.
Tak. Tak, tak.
Nie? Zupełnie inne. No.
To jest szkło, tak? Czy szkło?
To jest szkło.
Te struktury są zrobione z papieru z książek telefonicznych.
I co? I te książki
Czyli po prostu tak,
I one
są
tak mo...
są tak na,
zmielone, są
Ach,
nakładane na siebie.
nakładane.
rozumiem, czyli to nawet nie jest takie powiększenie, tylko po prostu jest to takie
Nie, one tak zginane, zginane, zginane.
Tak.
zgniecenie.
Pomysł to jest z jednej strony właśnie struktura, taki pojedynczy element, który jest później
Tak, tak jakby komórkowy, nie?
Tak.
Ale
multiplikowany, a z
Komórka.
mhm.
drugiej strony, ponieważ to jest zrobione z książek telefonicznych, to jest też zakodowane w tym informacje o miejscach, o ludziach.
Tak. O człowieku, adresie.
Dokładnie.
O...
To jest e, szokujące, tak w sumie. E, Jak człowiek patrzy, widzi, jak to się rozwija, nie?
Tak. Tak.
Buduje, to się buduje. No ta galeria jest w sumie unikalnym.
Londyńskie trzy już nie istnieją.
Nie istnieją, nie?
Nie.
No i jak?
No, spektakularne.
No.
Podoba ci się?
Tak, tak.
Betleja lubimy. Betlej jest dobry.
Mhm. To jest dobre też. <laughs>
No i tu to jest, to jest ten artysta ukraiński o nazwisku profesora.
A, tak, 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 tak.
To jest, to jest i ręka Stwórcy, i serce, które porusza, prawda?
Tak, tak.
I tak, jest ca-, cała nauka, która...
Jak poznałem legendarnego profesora z Ohio i spędziliśmy z nim dwa czy trzy wieczory i rozmawialiśmy na różne tematy, ale jednak głównie na sztuce i okazało się, że geniusz, który zajmuje się nanomedycyną, odkrywa rzeczy jakieś niesłychane w przestrzeni dziesięć do minus dziewiątej, czyli miejsca, które trudno sobie zwizualizować w jakikolwiek sposób, a jednocześnie opowiada o sztuce, o sztuce, której jest fascynatem, czyli o sztuce jednak starych mistrzów, bo jednak jest fascynatem starej sztuki. I nagle się okazuje, że możesz połączyć siedemnasty wiek z dwudziestym drugim w jednej osobie. Dla mnie to było tak niesamowicie fascynujące. No i tak powstał pomysł na zrobienie konkursu imienia profesora. Profesor stworzył nanosensor z zupełnie innego powodu niż ten, do którego jest dzisiaj używany. Nanosensor powstał po to, żeby bezinwazyjnie badać dzieła starych mistrzów, żeby nie niszcząc powłok malarskich można było wejść w głąb struktury farby i przeprowadzić analizy. Jak przez ten etap przebrnął, no to potem się okazało, że nanosensor znalazł zastosowanie w zupełnie innych dziedzinach, gdzie indziej zrobił karierę.
Super, super. Już byśmy otwierali, ogłaszali, ale laureat utknął.
Laureata nie ma jeszcze?
Tak.
Utknął w korku, bo jest parada gejów dzisiaj, więc...
Para gejów. Dzień dobry.
Maliński, bardzo miło.
Panie profesorze, czy można by prosić zdjęcie z panią? Pani jest artystką, która wystawia pracę tutaj. Czy moglibyśmy zrobić zdjęcie?
Bardzo miło, tak, tak.
Chcieliśmy y, podziękować za bardzo liczne przybycie na naszą trzecią edycję konkursu NanoArt imienia profesora Tadeusza Malińskiego.
Serdecznie dziękujemy za przybycie naszym gościom honorowym. Przede wszystkim profesorowi Tadeuszowi Malińskiemu, wybitnemu naukowcowi, którego imię nosi nasz konkurs i którego działalność naukowa stała się inspiracją dla artystów. Witam również serdecznie pana profesora Jana Wiktora Sienkiewicza, wybitnego specjalistę od sztuki polskiej, sztuki emigracyjnej w szczególności, który zgodził się zostać przewodniczącym jury naszego konkursu.
Dla pana profesora, która praca, że tak powiem, tak najbliższa, najbliższa tego, co no, sam pan odnajduje jakby intuicyjnie jako istotę swoich odkryć.
No, ten sens uchwycić jest trudno. Zaczynamy się obracać w świecie, z którego nie mamy żadnych doświadczeń, nie?
Mhm.
A tylko taki świat, z którego mamy doświadczenia, on jest dla nas bliski i w naszej wyobraźni. My nie możemy nic innego stworzyć, co nie jest z tego świata.
Mhm. Więc to, co rzeczywiście sama idea piramidy życia, prawda? I no to, to jest genialne. No i...
Ta piramida jest odwrócona i bardzo niestabilna.
Mhm. Tak.
I jeżeli poznamy coś, jest nasze życie jest cały czas w równowadze chwiejnej, nie?
Tak, tak jak nasze życie, nie? Tak, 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 tak.
Każdego dnia. Jedna komórka jest na dole piramidy, która w naszym organizmie jest poddawana dziennie około sześciu milionom zdarzeń, które mogą w niej doprowadzić do zmian mutacyjnych i rakowych. To jest przeciwko teorii prawdopodobieństwa. I jeżeli przyjmiemy, że mamy do czynienia z około dziesięć do dwunastej komórek i każda ma tyle zdarzeń dziennie, a no to można sobie pomnożyć, gdzie my jesteśmy.
Aha. Aha. No to można sobie pomnożyć, nie? No tak, tak, tak. Aha.
I dochodzimy do tych wielkich liczb wówczas i inaczej patrzymy na to życie, nie? Że ono w gruncie rzeczy nie jest tak źle zorganizowane.
Aha, aha. Ktoś się podjął jakiejś, że tak powiem, takie bardziej, nazwijmy to, teologicznej interpretacji tego?
No ja nieraz mam takie wykłady. Dawnymi czasy z takim noblistą to robiliśmy i taka konkluzja nasza tak, tych wykładów to była taka: my ciągle z Panem Bogiem gramy w karty w ciągu naszego życia.
Aha. Mhm.
Tylko mamy jedną dużą różnicę, że Bóg ma znacznie więcej czasu.
Gramy o to, żeby jak najdłużej grać. <laughs>
No tak, tak. Ja najdłużej grać. No, no.
No słuchaj.
Przechodzę do meritum, bo napięcie już wzrosło, myślę, do, do zenitu, temperatura do pięćdziesięciu stopni. Laureatem pierwszej nagrody jest pan Artur Majka. Artur Majka, którego praca znajduje się w tej oto, w tym łuku triumfalnym. Jest to, jak mówi artysta, struktura istnienia, która jest wewnętrznym odbiciem wielkości wszechświata konstrukcji człowieka, a zarazem odzwierciedleniem nieskończoności miary i formy powtarzania, a więc także istnieniami równoległymi, co widać zresztą w tejże kompozycji, gdzie płaszczyzny jest, tak? Jest, <laughs> dobra? Naprawdę jest. Pierwsza nagroda. Pierwsza nagroda.
Pierwsza?
Pierwsza nagroda.
Naprawdę. A kto to spowodował, bo nie rozumiem.
W tym momencie.
A, dobrze.
W tym momencie. <laughs> To jest pierwsza nagroda, naprawdę.
No to czuję się zaszczycony. Wow. Dziękuję bardzo.
Proszę Państwa, naprawdę to nie było wyreżyserowane. Pan naprawdę wydostał się z parady, tak? Tak, wszystko jest prawda.
Mamy dziesiątki różnych sensorów opakowanych w jakąś obudowę.
Aha, aha.
Nie? I właściwie te informacje przez te sensory zbierane, to najbardziej można przyrównać do duszy.
Mhm, mhm.
Nie? W różnych dyskusjach naukowych to jak ta dusza wychodzi z ciała, naukowcy dyskutują czasami w ten sposób, to widzą. To są właśnie te informacje i wszystko zebrane w życiu, które idą na jakąś, załóżmy, orbitę, czy niebo, czy jak to nazwiemy, prawda?
No tak, jak to byśmy to nie, nie nazwali, tak, oczywiście, tak, tak, tak.
Nie, no, no. I to może istnieć i z tym, i to może istnieć już w nieskończoność, nie?
Mhm. Aha. Mhm.
Nie?
No, zresztą jak to tam jest przez Pana Boga urządzone, to zobaczymy.
<laughs>
No, w każdym razie to, to jest ani oko nie widziało, ani ucho nie słyszało.
No tak.
Wsiadamy w czterech bogatych ludzi, mówimy: panowie, mamy po milion dolarów i mamy na to dwadzieścia pięć lat czasu, albo trzydzieści lat czasu i chcemy zrobić z polskiej sztuki rynek, na którym nasze dzieci będą zarabiać, to jest to możliwe. Bo jest to tak przekupny rynek i to tak potwornie przekupny rynek, że łatwo jest wypromować pewne rzeczy i ukierunkować. Natomiast jest to rynek tak szalenie ostrożny, jeśli chodzi o handel, że nikt nie pójdzie za rok, czy za dwa, czy nawet za pięć na takie rzeczy. To jest zupełnie inna podbudowa tego. We Francji to się buduje pokoleniami. Ja tu znam człowieka, który jest czwartym pokoleniem, który handluje sztuką. I on zaczyna sprzedawać to, co kupował jego dziadek. On mówi, że on do końca nie wie, co jego ojciec kupował. Mówi, bo on właściwie jeszcze nie doszedł do tego i chyba nie dojdzie, bo on kończy dziadka. I prawda jest taka, że dziadek był mądry, bo nakupował Cezanna. To, to mówi, z Japonii codziennie było dwóch adwokatów po Cezanna.
Dzisiaj już wiadomo, ten świat już nie istnieje i nigdy nie wróci. Nie ma wystaw, nie ma galerii, nie ma ludzi, <laughs> więc... Nie, że mojej galerii nie ma. W tej formie galerie nie istnieją na świecie dzisiaj w ogóle. Nie pokazujesz jednej jakiejś tam galerii, która coś tam się stało, tylko pokazujesz pewną historię świata, który się skończył. Ten świat przestał istnieć. Cisza nastała teraz.